Siema, siema wszystkim, S S G z tej strony. Po długiej przerwie powracam na kanał. Niestety ze względu na, na brak weny twórczej czy pomysłów nie wiedziałem, co zrobić. Ale dzisiaj przyszedł mi do głowy pomysł, żeby zrobić wideo o grach, które grałem pier-, które były grane jako pierwsze, jak byłem mały w ogóle, kiedy moja przygoda z graniem na komputerach czy na konsolach się zaczęła. Wiele razy byłem pytany o to, jaka była moja pierwsza gra i najbardziej z, z gier, które najbardziej pamiętam, to jest Star Raiders dwa na Atari osiemset. My mieliśmy akurat wtedy Atari sześćdziesiąt pięć X E z magnetofonem szary, z magnetofonem X C A dwanaście. Um, co dziwne się może wydawać, moja miłość do Atari dwa tysiące sześćset zaczęła się dopiero później, bo nasze Atari sześćdziesiąt pięć się po kilku latach, czy po dwóch czy trzech latach się zepsuło i nie było kasy niestety, żeby kupić nic innego, to wtedy nam po prostu rodzice nam kupili Atari dwa tysiące sześćset, czy tak zwanego klona Rambo. Ale gra, generalnie moje granie się zaczęło na Atari sześćdziesiąt pięć i gra Star Raiders bardzo wyraźnie pamiętam, bo żeśmy grali w tą grę po nocach, a mama szła do pracy, mama pracowała w nocy, a my żeśmy wtedy grali na wakacjach, pamiętam, do, do piątej, szóstej rano, zasilacz się wystawiało za okno, żeby się schłodził i tą grę akurat pamiętam najbardziej. Gra jest rewelacyjna pod każdym względem, jakim możemy sobie pomyśleć. Jak na te czasy była bardzo skomplikowana. Zasady gry były proste dość, trzeba było latać po galaktyce naszym statkiem, mogliśmy sobie, była mapa, na której mogliśmy sobie lecieć w dowolną część galaktyki i wtedy w każdej części galaktyki było do, było do zabicia małe statki oraz boss na końcu każdej planszy, także gra była bardzo ciekawa i bardzo trudna. Grafika też była bardzo ciekawa. Mój egzemplarz jest z późniejszej produkcji, osiemdziesiąty siódmy rok. Pierwsza, pierwsze egzemplarze były z szarą okładką z boku, chociaż my to i tak żeśmy wgrywali z ka-, z kasety, to jest e, wersja kartridżowa, żeby się nie bawić z, z wgrywaniem w-, z kasety. E, tutaj jest pokazana dokładnie gra, to jest akurat boss tutaj na obrazku. E, pulpit naszego statku, co ciekawe, mieliśmy energię, która nam schodziła, jak e, otrzymywaliśmy obrażenia i tak dalej. Mieliśmy na dole radar. Gra była dość skomplikowana i tutaj także jest pokazana mapa, co było ciekawostką, mi się wydaje. Nigdy nie widziałem czegoś takiego wcześniej, w ogóle długo po tym nie widziałem nic takiego. Jest to mapa galaktyki i mogliśmy sobie wybierać części galaktyki, do której mogliśmy się przenieść i wtedy mogliśmy po prostu W tej części galaktyki wszystko zniszczyć, statki kolejne oraz zawsze boss. Oczywiście poziom trudności rosnął. Nie wiem, czy był koniec tej gry, bo nigdy do końca nie doszłem, ale gra była, gra była bardzo ciekawa. To jest wersja w ogóle, zauważyłem, Atari X E Edition. X E to było Atari konsola, odpowiednik Commodore sześćdziesiąt cztery G S, produkowana dość późno, dlatego osiemdziesiąty siódmy rok i nawet jest narysowana, to jest pokazana ta klawiatura od Atari X E G S. G S znaczy Game System. Zobaczymy, co jest w środku. Tak jak mówię, ja mam dość fajny egzemplarz, wyhaczyłem kartridż. Kartridże do Atari w ogóle sześćdziesiątki piątki były, czy osiemsetki były bardzo małe, bardzo ładne, były sexy. Tutaj jest taki ten, żeby można było go łatwo wyciągnąć z komputera. Na kartridżu w ogóle pisze osiemdziesiąty piąty rok, a na pudełku pisze osiemdziesiąty siódmy. W ogóle jak szukałem informacji o tej grze na internecie, to w ogóle pisze, że gra była wydana w osiemdziesiątym szóstym roku. Dlatego nie wiem. Nie otwierałem długo tej gry. Dzisiaj wyciągnąłem z pudełka, ale widzę, że tutaj jest w pudełku jeszcze jeden kartridż. Nie wiem, czy będzie widać. Chowa się left cartridge, to jest to kartridż chyba z pamięcią od Atari czterysta albo od Atari osiemset. Pierwsze osiemsetki Atari, nie te, które my znamy, te pierwsze, pierwsze z osiemdziesiątego roku, osiemdziesiątego dziewiątego, miały dwa sloty na kartridże i w-, zwykle był w jednym pamięć, w drugim gra albo w dwóch pamięć i wtedy gry się wczytywało z kasety. Instrukcja obsługi. Tak jak widać, cały panel obsługujący w grze i tak dalej, energia, prędkość, tu akurat jesteśmy, to jest planeta. Wszystko ładnie w czarno-białym. Zobaczę tylko, co to za kartridż. Piszę left cartridge, ale mi się wydaje, że to jest kartridż z pamięcią. Ktoś go tutaj wsadził. Nawet nie wiem, kto to. Powiem szczerze, nigdy nie wyciągałem tej gry stąd, z tego pudełka, tylko zajrzałem, a on się schował ten kartridż pod, yy, pod tym oryginalnym z X G S. Tak, to jest kartridż też Star Raiders. To jest właśnie oryginalna wersja, akurat mi się trafiła. Znaczy nie, to jest Star Raiders jeden, co ja opowiadam? To niespodzianka, tego się nie spodziewałem w pudełku. Star Raiders jeden i Star Raiders dwa. Obydwie były w pudełku. Ktoś mi dorzucił ekstra, jak kupowałem. Coś, czego nie byłem, nie, nie byłem świadom do dzisiaj, że akurat posiadam wersję pierwszą i wersję drugą. Dlatego chciałem pokazać pudełko i kartridż i krótki gameplay z, z krótkim opisem. Nie lubię się rozgrywać za bardzo, ale są to gry, które pamiętam bardzo. Jeżeli, nie wiem, od czego wasza przygoda się zaczęła z, z graniem, czy był to Pegasus, czy to była PlayStation dwa, jeden, czy jeżeli ktoś jest młodszy, czy coś innego już dzisiaj, ale w moich czasach to było akurat Atari, Commodore wyszło ciut później. Oczywiście Commodore zdominowało wszystko, Commodore było, jest, jest rewelacyjne. Mam kilka, mam jeszcze w zanadrzu też pudełko gier do Commodore, których jeszcze nigdy nie pokazywałem. Dzisiaj wyciągnąłem. Myślę, że jutro, pojutrze zrobię film i e, pokażę w moim stylu wszystkie gry z Commodore, jakie tam akurat mam i e, W rogu ekranu jak zawsze będzie screenshot czy krótki filmik z, z gry, którą akurat będę pokazywał. Także dzięki bardzo i teraz zapraszam do dru- części drugiej. Szybki gameplay. Także zapraszam. No i okej, gra wita nas z kokpitu samego statku. Muzyka jest niezła. Rok osiemdziesiąty piąty, na Google pisze, że osiemdziesiąty szósty. Coś, nie wiem o co chodzi, ale coś, coś z tymi latami mają nie tak. U lewej stronie jest energia, po prawej stronie jakieś okienka, bariery, tam coś się zmienia, wygląda to dość interesująco. I po środku radar. Gra od razu wrzuca nas w wir walki. Jest to typowy space shooter w tych czasów, czy może powiem space shooter w widoku pierwszej osoby. Gra na początku jest dość łatwa. Trzeba trochę cierpliwości, żeby... Oni sobie teraz polecą. O. Wybuchy są dość ciekawe, one się ładnie rozpryzgują te statki. Jak widać, grafika jest dość ciekawa. Na dole mamy planetę. Mamy teraz Zylon. Nie można ich się pozbyć. O, jak się pali ładnie. To było dość ciekawe w tamtych czasach. Radar nam pokazuje. Ok, przeleciał nam głową. Ostatni został. O, jak się pali. Wiadomo, im więcej strzałów dostanie, tym szybciej go zniszczymy. On jak się jeszcze pali, to może nas jeszcze uszkodzić. Energia, jak widać po lewej stronie, spada. Będziemy musieli sobie... Czy to jest energia, czy to paliwo w zasadzie? Możemy sobie polecieć w różne zakątki galaktyki i się doładować. W czerwonych punktach są tutaj jest Space Station, tu można doładować energię, naprawić statek i tak dalej. Białe obiekty przedstawiają wroga, możemy tam się udać. Słońce, wiadomo, słońce. Słońce pokażę na koniec, bo jest dość fajne, można polecieć też na słońce. I planety różne, które bronimy przed atakiem właśnie obcych. Może zajmiemy się tymi obcymi. Squadron, piszę Zylon Squadron. A, nie tak. Spacją wchodzimy do menu mapy i polecimy tutaj. Fire. Wprowadza nas w hiperprzestrzeń i teraz jesteśmy. Radar pokazuje od razu. Oj, nie to co trzeba nacisnąłem. Na końcu, jak już jesteśmy głęboko w kosmosie, na końcu, jak wystrzelamy wszystkie te małe statki, to przywita nas boss. Oczywiście yy, trudność jest różna, na początku jest dość łatwo, mam pół energii jeszcze. Jest chyba trzy, trzy są, o jest boss, jak się rozchodzi tak sterownik i jest boss, o, taka, taka żaba. I on będzie tutaj Chyba trzy razy go musimy uderzyć, o ile się nie martwię, nie, nie mylę, przepraszam. On ma też swoje tarcze. O. Dwa razy. Bardzo łatwy boss. O, jeszcze jeden. No. Są różne rodzaje bossów i też, też inaczej wyglądają te bossy. Tutaj nie, nie, nie przyspieszamy ani nie zwalniamy, tylko on sobie lata w określony sposób. Oj. Być może zginę. Przed pokazaniem chciałem jeszcze słońce tylko pokazać. A nie jest to takie łatwe jak... O! Jeszcze dwa strzały i po mnie. Okej, udało się. Oczywiście możemy... W każdej chwili możemy uciec i polecieć się doładować. Co też jest dość ciekawe. I teraz stacja kosmiczna nas naprawi. To jest osiemdziesiąty piąty rok, jak gra jest skomplikowana na te czasy. No, energię mi naładuje, będę mógł wrócić i dokończyć bossa, co jest też fajne. Także musimy sobie planować każdą misję. W porównaniu do gier, jakie wtedy były typowo arcade'owe. Oczywiście on... Polecimy tutaj, e, wszystkie obiekty się zbliżają do tych planet. Musimy bronić planetę przed... Ok, jesteśmy w trybie zestrzeliwania samolotów. Ok. Leci squadron. Gra jest dość, jak widać, interesująca, jak na Atari w ogóle zresztą. Interesująca graficznie. I przede wszystkim na okres te wszystkie innowacje, jakie wprowadzała. Gry przeważnie były w tym czasie grane jak Pac-Man i inne takie dość, dość proste gry arcade'owe. A tutaj mamy typową strzelankę kosmiczną i to dość, dość rozbudowaną. Mi się wydaje jedno z lepszych gier na Atari w ogóle, jakie, jakie, jakie wyszło. Także mamy bossa. Znowu kaczucha. Później są, te statki są też, chyba są trzy rodzaje w ogóle bossów. Tutaj możemy tylko trochę sterować na boki. Oj. Możemy tylko strzelać. No nic, chyba nie uda mi się go... O, dostał raz.
No, jeszcze raz i po nim. Jeszcze chcę tylko polecieć na słońce, pokazać, jak słońce wygl- wygląda. Ok. O, jak widać, kolor się go zmienił, jest trochę groźniejszy. O, nie uda mi się go niestety, także to chyba będzie koniec tego wideo. Nie chcę się rozgrywać, chciałem pokazać tylko mniej więcej, jak się gra i tak dalej. A teraz na zakończenie polecimy na słońce, co było też ciekawostką. Jesteśmy na powierzchni słońca. O! Dostałem y, wezwanie do akcji i tak dalej. Koniec gry. I tutaj widać, jak się mój statek ładnie rozpływa. Słońce mnie roztopiło. Co było ciekawe, że można było w ogóle polecieć na słońce, prawda? Także dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym wideo. wideo. W następnym wideo pewnie opiszemy kolejną grę z podobnych czasów, także i myślę, że niedługo. Także do zobaczenia w następnym wideo. Siema!